Dzień dobry.
Cześć!
Hej!
E, witamy na kanale Fajny Ruch. E, kolejne zabawy z Fajnym Ruchem. E, dzisiaj zabawy związane z e, klaskaniem e, w dłonie.
Klaskaniem.
Łapki.
E, ja je nazywam łapki.
No.
E, w zależności ile nas jest, jedna osoba musi być w środku. No tu zrobiliśmy z pozostałych taki trójkąt. Im więcej osób, e, tym lepiej. W tej zabawie akurat wszyscy dają rękę do przodu. Miłosz, ręka do przodu. Zabawa się nazywa łapki. Nie wolno łapek cofać. Musimy trzymać łapkę.
Nie można tak.
Teraz zaczniesz Zuza, krzyknij mi jakieś imię, tylko jeszcze nie krzycz Zuza, na przykład Miłosz. Ja szybko biegnę do Miłosza.
Michał!
O właśnie, jak zdążę klasnąć w jego dłoń, to on wchodzi do środka, ale on powiedział Michał, czyli ja szybko próbuję Michałowi.
To nie na... Miłość!
Michał...
Zuzia!
Michał!
Zuza!
Michał!
Zuza!
No, nie zdążyłem, dalej jestem w środku. E, jeżeli zdążę klasnąć, zanim ta osoba powie imię innej osoby, e, no to ta osoba wchodzi do środka.
Jeja. Michał.
Gotowi? Dobra, uwaga, ręce. Zuza zaczyna.
Michał!
Zuza!
Michał!
Zuza!
Miłosz! Michał!
Zuza!
Michał! Zuza!
Michał! Zuza!
Miłosz!
Jest! Dobra, <laughs> Miłosz do środka. Gotowi?
Uuu.
Uwaga, ja zaczynam, bo byłem w środku. Michał!
Mariusz!
Zuza!
Miłosz!
A, Zuza powiedziała imię osoby, która jest w środku, no to wchodzi.
Pomyliłam się.
Ja, ja mam minus jeden punkt, Zuza i Miłosz ma minus jeden.
Miłosz zaczyna.
Miłosz, zaczynasz, dawaj.
Dobra, dobra, to lecimy tylko z tym Michał.
Miłosz!
Michał!
Nie odsunąłeś rękę!
A powiedział Michał!
Ale czemu ty od razu do niego lecia, nie leciałaś, tylko że on nie umiał powiedzieć.
Leciałam!
Jeszcze raz Miłosz zaczyna. Uwaga, gotowi? Dawaj.
Dobra, to Mariusz.
Miłosz!
Michał!
A...
Zuza!
A, Zuza jest w środku. Dobra, Zuza zaczyna. Gotowi?
Michał!
Michał jest w środku. Nie, nie mówimy osoby, która jest w środku.
Chciałem powiedzieć Mariusz!
Dobra, Michał zaczyna, gotowi?
Okej.
Mariusz!
Michał!
Zuza!
A, Zuza jest w środku. Dawaj, dawaj.
Nie wiem, ja mam po prostu.
Uwaga, uwaga. Zuza zaczyna.
Miłosz! Michał!
Michał jest w środku. Skupcie się, ta osoba co w środku to nie. Mi, Miło, Michał.
Mariusz! Mariusz!
Zuza.
Mariusz!
No.
Michał!
O, ostatni raz. E, Miłosz zaczyna, uwaga.
Dziwna! A ja zaczynam Momo. Zuzia!
Michał!
Zuza!
Michał!
Zuza!
Miłosz!
Michał! Zuza!
Michał!
Zuza!
Dobra, udało się. Okej. Pierwsza, pierwsza zabawa załatwiona. E, druga zabawa, e, też klaskanka, tylko już będziemy klaskać swoje dłonie. To do, ustawmy się właśnie tak, takie półkole.
Jak jest?
Normalnie tak, normalnie tą zabawę najlepiej się robi w kółeczku, bo klaśnięcie idzie dookoła.
Normalnie. Ja normalnie.
Tutaj po prostu e, musimy się pilnować, że jak Zuza będzie ostatnia, to potem Miłosz, dobra? E, Zuza zacznie w tą stronę najpierw, jak ktoś klaśnie raz, klaszczemy wszyscy raz. Na razie raz, jeszcze raz.
Dobrze.
No, to znamy kolejność. Jak klaszczemy raz, to te klaśnięcie podajemy dalej. Ale jak ktoś klaśnie dwa razy, to zmiana kierunku.
To zmiana strony.
No i ktoś coś źle zrobi, to wtedy ma punkty ujemne. Umówmy się, że minus, minus trzy punkty i odpadasz.
Oh no!
Zuza, uwaga, zaczyna, dawaj.
A nie, nie udało się.
Nie, minus jeden punkt. Dobra, uwaga, Miłosz zaczyna w tą stronę.
To zaczyna.
Którą? Aha.
Dwa razy zrobiła. Miłosz, dwa punkty ujemne, jeszcze jeden i odpadasz.
Cio!
E, zaczynasz w tą stronę. O, ktoś coś...
Tam, dwa, dwa.
Ale dwa razy od razu się robi. No, Zuza punkt ujemny i uwaga, ostatni raz w tą stronę e, Zuza.
Borok!
Dobra, wiecie o co chodzi? Tak mówię, my na potrzeby nagrania, żeby nas było widać, staliśmy bardziej w półkolu, a super jest to, jak to jest w kółeczku.
Kółko.
I teraz jeszcze na koniec wersja też w kółeczku. My to zrobimy w półkolu z klękiem podpartym.
Uja, uja.
Na razie tak dajemy ręce.
O, tak.
Tak dajemy ręce, tak. I teraz zamiast klaskać, czekajcie jeszcze, tylko spokojnie, wszystko po kolei.
Przekładamy kółko.
Zamiast klaskać w dłonie, klaszczemy w ziemię. I to samo. Jeden raz przechodzi dalej, dwa razy e, zmiana kierunku. Ręce dajemy tak, a teraz jeszcze do utrudnienia e, przekładamy sobie. Przekładamy sobie, ok, tak, żeby to wyglądało tak.
No, trucizna. Ała, ała.
E, no i teraz, jeżeli coś źle zrobimy, to odkładamy najpierw jedną rękę, ta co się zrobiła, e, potem drugą, no jak dwie, to się odpada. Zaczynamy w tamtą stronę, dawaj, Zuza. Nie tamtą ręką, Miłosz, ta ręka do tyłu, co źle zrobiła, ta co źle zrobiła.
Ała.
A, dobra.
I zaczyna y, Miłosz w tą stronę, w moją. A, no,
Ja!
Ale to za późno.
odkładasz, odkładasz rękę, odkładasz rękę, uwaga, Zuza zaczyna w tamtą stronę.
Miłosz. No dawaj szybko, bo nie, Miłosz całkiem odpada. Obydwie ręce. Dobra, Michał zaczyna w tą stronę. A czemu tą najpierw? Tamtą, tamtą odłóż do tyłu. Odłóż tamtą do tyłu.
Oj, oj, oj.
I zostało tylko tak, ja zaczynam w tamtą stronę. Miłosz, nie przeszkadzaj nam. Uwaga. Czemu ty, jak tamtą stronę miał być? I już nie masz ani... Dobra. E, tak samo, tak samo im więcej osób, e, tym lepiej i nie w półkolu, tak my, e, tylko w kółeczku.
Ale ja miałam! Ja miałam być!
Teraz jeszcze zabawki na dzisiaj.
Ja miałam być.
Weźmiemy sobie.
Dobra. Wylej jaką.
Idźcie już tam, idźcie szybciutko tam.
Ma. To ja!
Oh yeah, oh yeah.
Strzelam! Stój!
Dobra.
Snajpy!
E, mamy bańki.
Fajne
Borok!
Tylko te bańki
bańki.
Bum!
duże, bo jak
Ojej.
Są fajne.
naciśniemy, e, to właśnie nam się robi taka większa powierzchnia.
Chadzia!
Ucinać to, bo rok.
Trzeba nacisnąć na to. I wtedy się tak rozkłada i się robi bańki.
Dobra, tylko Miłosz, tam cię nie widać. Fajnie było, jakbyś tu zrobił te bańki.
O! Uh, o jaka tu leci!
Widzicie?
Ło! Łapię wam ją!
Zakręciło mi się w głowie. Ojej.
Łapię wam, proszę! Chodź tu, mała!
<laughs>
Ej, łapię starka!
Uuu.
Jestem! Wow!
Abracadabra. Pęknęła.
Ło!
Ostatni raz chodźcie wszyscy.
Mi się podwoiło.
Dobra, dawaj.
Jeszcze nie. Ej, pękłeś mi się.
No, cały knif z tymi bańkami jest taki, że jak naciśniemy, to nam się tu rozszerza fajnie i wtedy te bańki są po prostu większe.
Mówiłam to już. Uuu!
Dziękujemy, do widzenia.
Ej, pan gdzie polecał?